Every year when I post the Gundry approved cake my amazing team here at Gundry M D makes for my birthday, I get flooded with requests for the recipe.
Ciasto zatwierdzone przez doktora Gundry.
Well, this year I've decided to do a whole, I call it the polyphenol packed Life by Chocolate cake.
Jaki jest przepis na to ciasto, które jest zdrowe? Ciasto czekoladowe napakowane polifenolami,
It's delicious, lectin-free, and full of polyphenol-rich ingredients that will help you and your gut buddies thrive, thanks to the dark chocolate, matcha, espresso, pistachios, and olive oil.
bez lektyn, bogate składniki, dobre dla Twoich jelit. Chcemy zobaczyć czekolada, matcha, espresso, pistacje i oliwa z oliwek.
Plus, this cake is rich in prebiotic fiber thanks to allulose.
To ciasto ma bardzo dużo błonnika prebiotycznego dzięki allulozy.
Oh, and I have vegan ingredient alternatives as well.
Nie wiem, czy allulozę można kupić w Polsce, ale można kupić chyba cukier y, mnicha.
Okay, let's get started. Start by preheating your oven to three hundred fifty degrees and grease an eight inch spring
Y, trzysta pięćdziesiąt to jest gdzieś sto osiemdziesiąt stopni Celsjusza.
our dry ingredients.
I mamy tutaj składniki suche, pół filiżanki alulozy.
We've got one half cup allulose powdered, one teaspoon baking powder, make sure
Ja uważam, że jeżeli nie macie alulozy w Polsce, to można y, użyć cukier mnicha, prawda, ewentualnie. Jedna łyżeczka y, proszku do pieczenia. Proszę kupić proszek do pieczenia bez aluminium.
it's aluminum free, one quarter teaspoon iodized salt,
A on to powiedział bez aluminium. Jedna czwarta łyżeczki soli.
a half a cup of sorghum flour, one teaspoon natural non-Dutch cocoa powder, one tablespoon espresso powder,
Yy, pół szklanki mąki z sorgo, jedna łyżeczka naturalnego kakao w proszku, jedna łyżka stołowa espresso w proszku, jedna łyżeczka proszku matcha i jedna czwarta szklanki posiekanych pistacji.
one teaspoon matcha powder, pistachios chopped. So in a mixing bowl, combine all these dry ingredients and then mix until the ingredients are all distributed.
Więc to są wszystkie te suche produkty, które razem mieszamy w tej jednej misce, aż one razem się zmieszają.
And you can have fun, you can use a whisk, you can use a spatula, you can use a couple of forks, whatever you got laying around the house. Just make sure it breaks up nicely.
I to wszystko miesza.
Put that to the side while we work on our wet ingredients.
Teraz mokre składniki. To są składniki mokre na to ciasto, prawda? Ekstrakt waniliowy, masło, olej M C T, olej z oliwek, cztery jajka, dziewięć uncji, czyli mniej więcej dwieście osiemdziesiąt mililitrów, cztery łyżki y, masła, które jest roztopione, dwie łyżki oleju M C T roztopionego, dwie łyżki oliwy z oliwek,
Chocolate, four tablespoons butter, French or Italian, two tablespoons M C T oil, C eight preferable, two tablespoons extra virgin olive oil, one half teaspoon vanilla extract,
waniliowy ekstrakt,
and then four whole eggs. Now get pasteurized, or if you want a vegan replacement, use Just Egg, which are now in almost every grocery store in the egg section.
cztery całe jaja. Jeżeli jesteś weganem, możesz użyć Just Egg, jakiś replacement, który jest zdrowy na jajka, zastępczy.
So you take your melted chocolate and add the butter, olive oil, just like we did, and now let's whisk it till it's all combined.
I teraz to wszystko razem, roztopiona czekolada, roztopione masło, ubijamy z jajkami.
Slowly add the dry ingredient mixture into the chocolate mixture, slowly whisking until a batter is formed.
I powoli wsypuj y, te suche wszystkie dodatki do mokrych, mieszając.
Okay, that's about all it needs. Pour the batter into your grease pan,
Teraz do natłuszczonej y, formy włóż to ciasto.
and it's gonna look almost as thick as a brownie mixture. Bake for twenty to thirty minutes or until an inserted toothpick comes out clean.
I prawie to będzie y, jak brownie mikstura wyglądało, dwadzieścia do trzydziestu minut piecz.
Now, allow the cake to cool before removing from the pan.
I proszę ostudź przed y, zdjęciem tej foremki.
It's really easy. Now, what you probably wanna do is just dust it with a little powdered aloe
I oczywiście on posypuje tutaj alulozą. Ja nie wiem, czy aluloza jest w ogóle dostępna w Polsce. Jest to najzdrowszy cukier, jaki może być.
or even a monk fruit sweetener.
Aha, i możesz też cukrem mnicha.
And, you know, get creative, make some faces or lines.
Cukier mnicha jest dostępny w Polsce.
And that's plenty.
Na internecie.
Just like that. You made a phenomenal sugar-free, lectin-light, Plant Paradox compliant chocolate cake packed with polyphenols.
Zrobiłeś fenomenalnie bezcukrowe, bezlektynowe, lekkie ciasto czekoladowe
And remember, there's lots of other ways to do this.
wypełnione polifenolami. Ale super przepis.
A single layer, you know, isn't, isn't your thing, then you can make small double layers and put some lectin-light frosting on it and have a beautiful cake that looks more like a birthday cake.
Jeżeli y, chcesz, możesz zrobić mniejsze, podwójne, aha, podwójne warstwę, lekki lukier bez lektyn. Tutaj jest napisane lektynowy, ale to jest bez lektyn lukier, lukier, który on położył.
So the next time a loved one or friend is celebrating a birthday, help support their health by whipping up this cake that you all love and your good gut buddies will also love.
A więc następnym razem, kiedy ukochana osoba lub przyjaciele będą obchodzić urodziny, pomóż ich zdrowie, wesprzyj ich zdrowie, przygotuj im ciasto, które będą uwielbiać i będą uwielbiać je też ich bakterie jelitowe.
And just like that, you've made a phenomenal sugar-free, lectin-light, Plant Paradox compliant chocolate cake that's packed with polyphenols. The next time a loved one or friend is celebrating a birthday, help support their health by whipping up this cake that you all love and your good gut buddies will also love.